No witam serdecznie, Patrycjo. Jest to czytanie dla Patrycji. Dziękuję serdecznie jak zwykle za cierpliwość. Zawsze dużo się dzieje w moim życiu. W sensie pozytywnym oczywiście. To jest bardzo, to jest bardzo fajne. Już patrzymy sobie, kochana, co tutaj nam będzie wychodziło. Pierwsza karta, bądź z siebie dumna. Wewnętrznie masz z czego. Dużo fajnych takich e, rzeczy wydarza się w Twoim życiu, ale czasami możesz być osobą, która po prostu zbyt mocno podnosi dla siebie poprzeczkę. Już patrzymy sobie tutaj, co nam będzie wychodziło runicznie. Runa Issa. Runa Issa teraz mówi o takim zamrożeniu, mówi o e, zaczekaniu. To jest taki spokój przed burzą. Wszystko będzie pozytywnie, tylko e, tak jakby ta runa troszeczkę tutaj, e, troszeczkę tutaj mm, stopowała pewne rzeczy. Spójrzmy sobie, jakim kolorem się otaczać. <clears throat> Tutaj w najbliższym czasie, w najbliższym miesiącu powinna się otaczać zielenią. Przepiękna zieleń. Zieleń uspokaja, ale zieleń też reparuje nasz system po prostu wewnętrzny, więc zdecydowanie fajne karty, które dużo mówią, ale też pokazują, spędzaj więcej czasu w naturze. Spójrzmy sobie, co mówią, co mówi tutaj tarot jasnowidzów do Ciebie w tym miesiącu. Pierwsza karta mówi o sercu. Popracuj nad sercem, popracuj nad czakrą serca i notabene znowu jest zielony kolor, przepiękny zielony kolor, początek miesiąca, harmonia. Karty pokazują związek, miłość e, przede wszystkim tutaj i ustawienie różnego rodzaju rzeczy e, autorytatywnie, czyli zasad. Tutaj będziesz musiała to zrobić w sensie właśnie pozytywnym. Ustanowienie tych zasad przyniesie Tobie bardzo dobre, bardzo dobre rzeczy w ogóle w całkowitym tego słowia, słowa znaczeniu. To jest bardzo, to jest bardzo tutaj jakby ważne. Spójrzmy sobie dalej. Jakie tutaj będą wydarzenia do Ciebie przychodziły? Już patrzymy sobie. Patrycja. Karty pokazują miłość, zadowolenie, bardzo dobre propozycje przede wszystkim, ale też jakaś energia zazdrości, która tutaj się gdzieś kryje koło Ciebie. Ona idzie z, z energii jakiejś kobiety, z jakiejś energii z przeszłości, która tutaj zdecydowanie e, troszeczkę chciałaby e, jakby namieszać.
Widzę duża uwaga też u Ciebie na stany związane z jakimś kręgosłupem, z rzeczami takimi, powiem, związanymi właśnie z ciałem. Na to trzeba tutaj dużo uważać. Karty pokazują też o równowadze pomiędzy dawaniu i braniu. Bardzo dobry czas u Ciebie jest, jeżeli chodzi o pracę, o takie sprawy związane z pracą. Zaczyna się coś nowego tutaj dziać i to nawet pod koniec trzeciego tutaj tygodnia. Bardzo ładny czas tutaj na miłość. Spójrzmy sobie w ścieżki życia w takim razie. Zacznijmy od życia uczuciowego. Karty pokazują zadowolenie, <clears throat> zostawienie jakichś schematów, przede wszystkim powrót kogoś, rozgorzenie tutaj emocji w sensie pozytywnym i dobre, pozytywne, pozytywne jakby wiadomości. Karty pokazują tutaj, zachowaj właśnie dobrą, dobrą energię na, na dalsze, na dalsze, na dalszy czas. Myśl właśnie pozytywnie. Przepiękne karty, przepiękne karty, przepiękne energie są przy tym. Takiej właśnie, takiej właśnie przyjaźni, takiego właśnie tutaj bycia, bycia w pewien sposób jakby razem. Tutaj zostawiasz jakieś, jakieś sprawy takie nierozwiązane, idziesz, powiem, w sensie właśnie pozytywnym bardzo, bardzo do przodu, więc tutaj, tutaj te karty bardzo, bardzo fajnie pokazują taki związek właściwie oparty na przyjaźni. Osoba, która jest tutaj przy tobie, to taki właśnie przyjaciel, taka osoba wspierająca ciebie. Runa, która przewodniczy przyjaźń tutaj teraz, jest to runa Odala, runa domu, ciepła, więc te rzeczy, one się u Ciebie bardzo mocno będą teraz w tym okresie czasu wyodrębniać. Spójrzmy sobie, jeżeli chodzi o pracę. W pracy spokój, wzrost obowiązków, dobre rzeczy, taka energia, powiem, nawet pójścia do przodu, czy podwyższenia Tobie jakichś spraw związanych z finansami. Też do Ciebie może przyjść jakaś propozycja tutaj fajna, ale nie widzę zmiany pracy, bardziej coś dodatkowego. Runa, która tutaj Tobie towarzyszy, to znowu jest runa Odala, czyli runa bezpieczeństwa rodziny, ale też stałości. Spójrzmy sobie w takim razie na finanse.
Już patrzymy, finanse. Spokój, rozwój, dobre wiadomości, jakieś inwestycje u Ciebie. W sensie właśnie tutaj jakby jak najbardziej. No i znowu przetasowałam runy i wyszła nam runa tutaj Odala. Odala, spokój, bezpieczeństwo. Zdrowotnie troszeczkę uwaga na sprawy kobiece i na sprawy związane z kręgosłupem. Na to trzeba zwrócić uwagę. Spójrzmy, co mówią karty natury do Ciebie. Już patrzymy. No proszę, tutaj medycyna naturalna, czyli między innymi też sprawy związane z naturą, ale też sprawy takie związane właśnie z, z mądrością. Dużo masz takiego, dużo masz takich dobrych właśnie energii wokół siebie. Spójrzmy sobie, co mówią karty Archanioła Michaela na najbliższy czas, jaki jest przekaz. Jest czas, aby zostawić jakieś niemiłe, niemiłe sytuacje dla Ciebie. Więc jakby w ogóle jesteś w takim czasie transformacji, ale fajnej transformacji, takiego dużego wsparcia i to jest bardzo miłe. Spójrzmy sobie, co mówią karty ogólnie. No właśnie, uwaga na jakąś kobietę, zazdrość jakiejś osoby, ale to nie jest osoba przy pracy, bardziej gdzieś jakaś taka wymiana z tym zdań. Karty pokazują dobry czas, jeżeli chodzi o życie uczuciowe. Dalej, włożyłam duże karty. Dobry taki czas, duże zmiany w ogóle, taką energię sprzyjającą. Sprawy rozwiązane pozytywnie, jakieś urzędowe tutaj, więc bardzo fajnie, bardzo fajny czas, bardzo miły czas. Uwaga właśnie na ten kręgosłup, na jakieś kostki, układ żylny, takie rzeczy mi wychodzą. Pozdrawiam.